No w domu jest moje królestwo i poza domem, w organizacjach społecznych, w kole gospodyń i nie tylko, natomiast tu jest królestwo mojego małżonka. Muszę czasem też, że tak powiem, do tego królestwa zajrzeć, żeby pewne rzeczy, że tak powiem, no, no, ogóreczki, papryka, a z tamtej strony troszkę cebulki i znowu ogórki.
Że trzeba na tym znać.
No już kwitną. Ciekawe, kiedy będą, no pierwsze zawiązki już są, już ładnie kwitną, już się pojawiają na bocznych pędach kwiatki. W niedługim czasie powinny być owoce.
Za tydzień.
Za tydzień. Pierwsze owoce powinny być za tydzień. To za tydzień, jak przy, byście przyjechali, to ogórki pierwsze powinny być. No bo tako gaduła, że już jest.
No.
Od samego początku może nie, ale z wiekiem mi to tak po prostu weszło.
No, żeby to nie było rejestrowane, to bym powiedział, dlaczego tu nie mam. Że, że ktoś mi tu nie lotał po placu.
Nic do gadania. <clears throat> Psa nie trzeba, bo ja obszczekum zawsze go do... Ale ja nie szczekum, ja nie szczekum, nie. Ja opowiadam to, co jest, godam to, co jest, natomiast między ludźmi tak samo. Mam takie, takie swoje przesłanie, że przez ludzi do ludzi, przez świętych do nieba i to mi ułatwia pracę z ludźmi. Człowiek bez korzeni to człowiek po prostu byle jaki. Trzeba jednak dbać, pamiętać, pielęgnować, kultywować tradycję. Natomiast tradycja daje nam to poczucie tożsamości, własnej wartości i kultywowanie tej tradycji, łącznie z, ze strojem czy gwarą, te nasze pieśniczki, tańce, zwyczaje, no to wszystko jest po prostu naszą największą wartością. Tu jest na przykład y, taka galaretka z soku z cytryny z kwiatem czarnego bzu. No bardzo dobra rzecz, po prostu dobra rzecz. I gdyby ludzie z miasta się dowiedzieli, że na wsi można białego bzu nazrywać, cytryny kupić, zrobić sobie własnoręcznie, bez środków konserwujących, bez żadnych E, E, E i jeszcze raz E, to po prostu wiedzieliby i robiliby. My bardzo dużą uwagę właśnie zwracamy na naszych projektach teraz, które aktualnie realizujemy, przekuwanie tradycji w biznes, żeby te kobiety, które nie mają akurat ani zatrudnienia, ani nie mają tyle takiego gospodarstwa, żeby mogły z tego wyżyć, żeby mogły sobie założyć własną działalność gospodarczą i, i na przykład produkować w własnym gospodarstwie z własnych uprawionych warzyw przetwory.
Dziewczynki, będziemy robić kwiatki, jakie babcia robiła, jak była taka jak wy. I tak, Lenusia, popatrz. Emilka też. Składamy. Myśmy takie kwiatki też robiły w projekcie. Tradycyjne rzemiosło szansą na sukces w życiu. Takie babcia organizowała. Uważam, że to, co robię, jest potrzebne wszystkim. Potrzebne nam, naszemu pokoleniu, pokoleniu młodych i pokoleniu tych najmłodszych. To jest po prostu nasza tożsamość, nasze tradycje, które chcę przekazywać. No po prostu to mnie dopinguje, jak się coś udaje, jak ludzie są zadowoleni. Jak robię kolejny projekt i ludzie się pytają, jaki będzie następny i kiedy będzie, no to jak można nie robić? No nie, no po prostu to się samo robi. To się samo robi. Bardzo ważną rzeczą w tym wszystkim jest to, że do tej pory można było pozyskiwać środki z Unii Europejskiej, z Europejskiego Funduszu Społecznego. My to z P O K L-u wszystko robili i uważam, że to, te pieniądze to są warte więcej, jak tak by fizycznie patrzeć na nie, dlatego że oprócz tych pieniędzy, za które kupuje się produkty, za które płaci się instruktorki, kucharki i te panie, które mają jakieś tam pojęcie o tym, jak to robić, to za te pieniądze po prostu by nie zrobił tego wszystkiego, gdyby jakiś taki impuls, jakaś pasja kogoś, bo to samo się nic nie dzieje. Że się coś w przyrodzie samo dzieje, czy coś się w ogóle samo dzieje, to jest bzdura.